Tarcza, kochani, witam was bardzo serdecznie. O! Wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Myślę, że specjalny komentarz, jakieś dłuższe słowo wstępu jest tutaj kwestią jak najbardziej niepotrzebną. To, co miało miejsce w dniu wczorajszym, było powiedzmy zjawiskiem nie do końca łatwym, jeśli chodzi o ujęcie w pewne słowa, ramy i tak dalej. To było po prostu zajebiste, epickie zjawisko, które przerosło zarówno moje, jak i Rocka najśmielsze <clears throat> oczekiwania. Z reguły jest tak, wiadomo jak to bywa na facebookowych eventach, gdzie jest pewna ilość osób zadeklarowanych, że będzie, a z reguły przyjeżdża w najlepszym wydaniu połowa, z reguły 1/4, 1/3 może. A ilość osób, która wczoraj uczestniczyła właśnie w zlocie, drugim zlocie rojowników, tarczowników, któremu przyświecała idea i tak bardziej, cieszę się, że bardziej się przerodziło to w zjazd fanowski właśnie duetu Rock and Rojo. No, ekipa liczyła spokojnie niecałe 1000 osób. 1000 osób. No, myślałem po prostu, że jakoś tego psychicznie, mentalnie nie ogarniemy, nie udźwigniemy, ale na szczęście przypomnieliśmy sobie, po co to był zjazd. To nie był zjazd o nas, to nie był zjazd dla nas, tylko właśnie to był zjazd dla was. I chcieliśmy zrobić wszystko, żeby podkreślić właśnie to, że jest to jedna z niewielu okazji, kiedy mamy możliwość spotkania się osobiście, face to face, zrobić sobie to zdjęcie, zrobić sobie ten autograf, zamienić 3 słowa. Wiadomo, im więcej osób, tym trudniej to wszystko ogarnąć, trudniej dla każdego znaleźć te przysłowiowe <clears throat> 5 minut. Co nie zmienia faktu, że skala wydarzenia, ilość osób, które w końcu wzięły udział, obłęd. Specjalne podziękowania na pewno należą się mojej żonie Renacie, szwagrowi, Fisiowi, Seto, osobom, które powiedzmy starały się jakoś to ogarnąć, dopomóc, odciążyć w pewnych kwestiach mnie i Rocka. Tak samo Kasia z Gram.pl i Fanty, LKR z Techlandu i Fanty, konkursy taneczne na najlepszą tarczę i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajny taki, powiedzmy, dodatkowe eventy, bajery w tle. Bardzo sympatyczna sprawa. Ogromne podziękowania właśnie dla osób, które robiły jakieś dodatkowe gadżety, właśnie jakieś tarcze, proporcje, tego typu bardzo fajne elementy, adekwatne troszeczkę do założeń całego zlotu. Tak samo ogromny szacun dla osób, które być może dłużej jechały niż były na zlocie, gdzie musiały jednak pokonać, czy to samochodem, czy pociągiem, czy czymkolwiek, nierzadko ponad nawet 300-350 kilometrów. Ogromny szacun, że wam się chciało, że się poświęciliście. Super atmosfera, super atmosfera, która no pokazała też, że niby rojownicy, tarczownicy, czy tam brodacze i tak dalej, to jakaś banda porąbanych dzieciaków. Gówno prawda, serio. Ja cały czas byłem otoczony grupką osób i naprawdę nie spotkałem się nawet z gramem jakiegoś chamskiego zachowania, jakichś specjalnych bluzgów, jakiegoś zwyczajnego takiego chamstwa. Tego nie było. Ktoś chciał sobie zrobić zdjęcie. Każdy chętnie brał ten aparat i robił nam zdjęcie. To była pomoc, wzajemna, powiedzmy, taka integracja, taki, powiedzmy, mocny, daliśmy mocny dowód temu, że gry komputerowe jednak łączą, a nie dzielą. I właśnie wczorajszy zjazd 21 kwietnia, no będzie pamiętna data, było naprawdę bardzo fajnym eventem. Przede wszystkim najbardziej bałem się pogody. Prognozy no nie były, powiedzmy, pozytywnie nastrajające, no rokowały rozpierdol z nieba. Okazało się, że nie dosyć, że nie było rozpierdolu z nieba, to nawet w pewnym momencie wyszło słoneczko. Kochani, starałem się po prostu, żeby absolutnie każdy miał jakąś pamiątkę. Czy to chociażby właśnie jakiś autograf na karteczce, pudełku, wspólne zdjęcie, potem jakiś wspólny materiał wideo, cokolwiek. Jeśli ktoś się nie załapał, ktoś powiedzmy jakoś się nie dopchał i tak dalej, wiedzcie, że jest mi smutno, szkoda, że to tak wyszło, ale z tego co widzę, z tego co już są wstępne opinie, relacje, materiały wideo, to jednak cieszy mnie pozytywny odzew tego eventu, bo robiliśmy z Rokiem i z naszymi oficjalnymi pomocnikami wszystko to, żebyśmy się po prostu jak najlepiej wspólnie bawili. Cieszę się, w mojej opinii, że właśnie tak to wyszło. Piękny dzień, Piękne wspomnienia, piękne pamiątki w pokroju właśnie wspólnych zdjęć czy różnych, przeróżnych materiałów wideo. Dziękuję wszystkim za udział, dziękuję wszystkim za naprawdę koleżeńskie, sympatyczne zachowanie, zarówno wobec mnie, moich najbliższych, jak i wy między sobą. Naprawdę obłęd. Dlaczego znów taki typowe, pompatyczne rojo pierdolenie i być może za długi wstęp, żeby troszeczkę powiedzieć osobom, jak to wyglądało z mojej perspektywy, które z różnych przyczyn nie mogły dotrzeć na taki zjazd, na taki zlot. Także mniej więcej tak to wyglądało. Mógłbym mówić jeszcze długo i długo na ten temat, analizując każde aspekty zajebistości tego dnia, ale myślę, że nie ma to sensu. Kto był, ten widział, co się działo i widział po prostu, jakie to jest fajne towarzystwo, jakie to są fajne emocje. Dobra, kończę, bo zaś popłynę, jak się to mówi. Nic, zapraszam Was na krótkie, ale myślę, że z mocnym pierdolnięciem podsumowanie wideo. Trzymajcie się, kochani. Jeszcze raz dziękuję za wszystko i serdeczna tarcza.
Tarcza!
Miało być ze stówka ze mną.
Nie, ale kuźwa fajnie. Ale fajnie się
Witam. Witam.
A dlaczego tam ktoś idzie z gaśnicą?
Raz, dwa, trzy,
3, 4.